Nowości w Formule jeden w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym jest więcej, niż niektórym może się wydawać. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. Dwa dni, dokładnie tyle, prawie tyle dzieli nas od pierwszych sesji sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego Formuły jeden. W Australii pojadą oczywiście też Formuła dwa, Formuła trzy będzie się generalnie działo, a na niedzielę zapowiadane są opady i to już takie grube, takie konkretne dziewięćdziesiąt procent szans na deszcz w trakcie wyścigu na ten moment, na wtorkowy wieczór, kiedy nagrywam tego vloga. No, mm, większej zachęty chyba nie będzie do oglądania Grand Prix Australii. Grand Prix Australii, mm, które rozpocznie nam sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, ostatni sezon przed rewolucją techniczną w Formule jeden, kiedy to od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będziemy mieli nie tylko nowy zespół w postaci Cadillaca, ale również nowe silniki oraz nową aerodynamikę, nowe przepisy techniczne. I w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym wydaje się, że no w sumie tak wiele się nie zmienia. To będzie taki sezon dla niektórych na przetrwanie, dla innych jeszcze szansa na ostatnie powalczenie o ostatnie tytuły w ramach mm, ostatniej ery, te-, czy najnowszej ery, obecnej tej ery technologicznej. Natomiast jest jednak sporo rzeczy, które się przed tym sezonem zmieniły w Formule jeden. Kilka przepisów technicznych, y, ru-, przede wszystkim składy zespołów, ale też, y, kilka rzeczy, o, które mogą wpłynąć nam na przebieg mistrzostw. Zaczynamy po kolei. Po pierwsze od najgrubszej rzeczy, od zespołów. Tutaj nie mamy żadnych wielkich, e, zmian, nie dochodzi nam żadna ekipa, nie ma zmian oprócz dodania niektórych sponsorów, sponsorów tytularnych, tutaj nie ma żadnych zmian konkretnych, e, nazw zespołów, nie ma, mm, też nowego dyrektora w żadnym zespole, nowego szefa, e, jakiegoś takiego głośnego nazwiska, który by tutaj nam był, no, godny uwagi, jeżeli chodzi o przedstawienie przed sezonem dwa tysiące dwudziestym piątym. Natomiast jeżeli chodzi o kierowców, no to tu wiemy, że zmiany są naprawdę duże. Warto wyliczyć, że w porównaniu z sezonem dwa tysiące dwudziestym czwartym, sezon dwa tysiące dwudziesty piąty w tym samym zespole w-, zaczyna tylko dziesięciu kierowców. Wymienię po kolei: Max Verstappen, Lando Norris, Oscar Piastri, mm, obaj w McLarenie. McLaren jest jedną z dwóch ekip, która w ogóle nie zmieniła swojego składu, drugą jest Aston Martin. Następnie Charles Leclerc, Fernando Alonso, Lance Stroll, Pierre Gasly, George Russell, Yuki Tsunoda, Alex Albon. Oni zostają w swoich ekipach. E, Kilku kierowców zmieniło zespoły. To Lewis Hamilton z Mercedesa do Ferrari, oczywiście Carlos Sainz z Ferrari do Williamsa, Esteban Ocon z Alpine do Haasa i Nico Hülkenberg z Haasa do Saubera. No i mamy sześciu hmm, debiutantów, tak to można nazwać, sześciu kierowców, którzy jeszcze nigdy nie przejechali pełnego sezonu Formuły jeden, może tak to powiedzmy, no bo wśród tych sześciu kierowców jest aż trzech, którzy mają już na koncie jakieś wyścigi Formuły jeden. Liam Lawson ma ich jedenaście aż.
Mm, to kierowca, nowy kierowca Red Bulla, partner Maxa Verstappena. Trzy wyścigi przejechał Oliver Bearman, który pojedzie w barwach Haasa, jeden w barwach Ferrari przejechał w ubiegłym roku, a dwa w barwach Haasa, zastępując Kevina Magnussena. Mm, Przejechał też jeden wyścig, y, Jack Doohan w, w Grand Prix Abu Dhabi w ubiegłym roku, zastępując już tam Estebana Ocona w Alpine, no i on właśnie pojedzie, no zobaczymy jak długo, w zespole z Enstone. Mamy też trzech, no, zupełnych debiutantów, tak to trzeba nazwać. Po pierwsze Andrea Kimi Antonelli, przy czym, y, jego przebieg, jeżeli chodzi o jazdę bolidami Formuły jeden, jest większy niż, y, wszystkich, em, innych debiutantów razem wziętych, natomiast no, jest to oficjalny debiutant w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Dodatkowo Isack Hadjar, który no, jeździł treningi w Formule jeden, ale też wyścigu żadnego nie ma na koncie. No i bez żadnych wyścigów, bez nawet treningu jednego w Formule jeden, Gabriel Bortoleto w ekipie Saubera to jest absolutny debiutant, to jest żółtodziób, to jest świeżak, który na pewno będzie potrzebował trochę czasu na wejście do Formuły jeden, ale przecież to jest mistrz Formuły dwa, Formuły trzy w dwóch sezonach z rzędu, także no, kto jak nie on ma to ogarnąć. Jeżeli chodzi o kalendarz Formuły jeden na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, no to tutaj nie mamy zmian w takim sensie, że jakieś Grand Prix wypadło, jakieś Grand Prix doszło. Nadal mamy dwadzieścia cztery wyścigi, nadal będzie sześć sprintów. Sprinty odbędą się w Chinach, w Miami, w Belgii, w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii i w Katarze. To jeżeli chodzi o nazwy Grand Prix. Mamy też pewne przesunięcia. Wiemy, że Australia w tym roku zaczyna sezon dwa tysiące, sezon Formuły jeden. Mamy niektóre zmiany terminów innych wyścigów, natomiast no tutaj to jest no, nawet ewolucja to może być za duże słowo, jeżeli chodzi o kalendarz Formuły jeden. Teraz o przepisach. O przepisach, w, w których mamy no, niektóre istotne zmiany, bo oto w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym do zdobycia będzie dwa, będą dwadzieścia cztery punkty mniej. Wszystko za sprawą rezygnacji przez Formułę jeden z dodatkowego punktu za najszybsze okrążenie w wyścigu. Oczywiście ten punkt wędrował tylko wtedy do kierowcy, jeżeli, y, znalazł się on w pierwszej dziesiątce. Kierowcy mieli mieszane uczucia, jeżeli chodzi o zderugowanie tego punktu, natomiast trzeba powiedzieć, że większość z nich była raczej za i, y, no, nie chcieli tutaj niektórzy kombinacji tych, którzy mają dwa zespoły albo zespół satelicki, nie chcieli tutaj, aby jedna ekipa wykorzystywała ten przepis, żeby odebrać punkty rywalowi. No i chyba dobrze, że ten punkt odchodzi, chociaż no to zawsze też było takie, em, dodatkowy smaczek w wyścigu, dodatkowa informacja, którą warto było wziąć, e, pod uwagę. E, Po drugie, e, młodzi kierowcy w Formule jeden od teraz będą mieli więcej jazd. E, Dotychczas mieliśmy dwa obowiązkowe treningi. Te dwa obowiązkowe treningi każdy zespół musiał powierzyć młodemu kierowcy, czyli takiemu, który ma nie więcej niż dwa występy na koncie w Formule jeden.
No i różnie to bywało z tym wszystkim, niektórzy wykorzystywali to naprawdę do, dla swoich juniorów, inni w inny sposób, natomiast teraz tych jazd będzie aż cztery. Każdy kierowca musi oddać po dwa pierwsze treningi w sezonie i łącznie młodzi kierowcy będą jeździć w jednej ekipie minimum cztery pierwsze treningi, więc no sporo, sporo i tutaj w ramach przygotowania ich do jazdy w Formule jeden to na pewno ciekawa informacja. W Grand Prix Monaco będziemy mieli dwa obowiązkowe pit stopy. To kolejne zwiększenie, kolejne podwojenie, jeżeli chodzi o przepisy na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Będzie to dotyczyło zarówno warunków deszczowych, jak i warunków suchych. No i tu ma to na celu uatrakcyjnienie tej rywalizacji w Monako, która czasami przypominała procesję, która no niestety nie obfitowała w manewry wyprzedzania. Teraz też raczej tych manewrów nie będzie więcej, ale przynajmniej będzie większe zamieszanie, no bo dwa pit stopy zawsze generują troszkę więcej możliwości strategicznych, no i też większe zamieszanie na przykład podczas zmian kół. Głośno jest o kolejnej zmianie, o kolejnym przepisie F I A, to zwiększenie kar za nieprawidłowe zachowanie kierowców, w tym wypowiedzi. Wiemy, że maksymalnie kierowca może dostać nawet sto osiemdziesiąt tysięcy euro kary plus zawieszenie na miesiąc w danej serii, plus odebranie punktów karnych. Te kary już weszły w życie, już niektórzy kierowcy W R C na przykład dostali te kary trzydzieści tysięcy i dwa, z czego dwadzieścia tysięcy w zawieszeniu, także no teraz to będzie pewnie temat numer jeden, jeżeli gdzieś któremuś kierowcy zdarzy się, że mu się jakieś słowo wymsknie podczas konferencji prasowej czy oficjalnej wypowiedzi, no bo nie wiemy jeszcze, jak to będzie traktowane, jeżeli chodzi o komunikaty w trakcie wyścigu, ale one na pewno też będą nieco baczniej monitorowane. Ta o tej zmianie na pewno jeszcze nie raz usłyszymy. Kolejna zmiana to zniesienie limitu skrzyń biegów na kierowcę w sezon, w, se-, w jednym sezonie. Dotychczas było to pięć skrzyń biegów, jakie kierowca mógł wykorzystać. Teraz ograniczały go będą tylko limity budżetowe nałożone na jego zespół sto trzydzieści milionów dolarów, plus odsetki, plus jakieś tam kwoty rekom-, kompensacyjne, inflacja i tak dalej. I oczywiście z wieloma wyłączeniami, o których nie ma sensu teraz mówić. Kolejna zmiana, chłodzenie kierowców. To nowość, która wchodzi w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Będzie mógł dyrektor wyścigu na podstawie prognoz pogody, gdy one pokażą, że no podczas wyścigu temperatura może przekroczyć trzydzieści jeden stopni, dyrektor wyścigu będzie nawet musiał ogłosić tak zwane heat hazard, czyli zagrożenie upałem, i wtedy zespoły mają dwadzieścia cztery godziny na zamontowanie w swoich autach takich specjalnych, no, urządzeń, które będą pomagały, kierowały po prostu strugę powietrza na kierowcę, pomagając mu przetrwać trudy upalnego wyścigu. Zobaczymy pierwszy realny test jeszcze przed nami, tylko dotychczas było to podczas prywatnych testów próbowane, więc zobaczymy, jak to wszystko wypali. Mam nadzieję, że no to ta pomoc i to zamieszanie związane z tym chłodzeniem kierowców, no, dadzą po prostu radę. Kolejna zmiana to bardziej restrykcyjne testy tylnych i przednich skrzydeł, przy czym tylnych skrzydeł już wejdą od początku sezonu. To obciążenie, które będą musiały wytrzymać skrzydła, będzie większe, obciążenie statyczne to jest podczas takiego testu w alei serwisowej. Natomiast jeżeli chodzi o przednie skrzydła, to te testy będą wprowadzone, te bardziej restrykcyjne testy będą wprowadzone od Grand Prix Hiszpanii w Barcelonie. No i to może mieć duże znaczenie, jeżeli chodzi o układ sił w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Kolejne restrykcje to restrykcje w testowaniu. Dotychczas no, zespoły mogły do, praktycznie dowolnie sobie kreować liczbę dni testowych starszymi bolidami. Teraz już tak nie będzie. Po pierwsze, nakładany jest na każdy zespół ogólny limit dwudziestu dni testowych w, w sezonie, kiedy będą mogli wyjechać na tor starszym bolidem, starszym bolidem, czyli minimum dwuletnią konstrukcją. Ale jest jeszcze limit kierowców i taki kierowca Formuły jeden, aktualny kierowca Formuły jeden nie będzie mógł przejechać w danym sezonie więcej niż tysiąc kilometrów i to nie będzie mogło stać się w większej liczbie niż czterech sesji, czterech dni, czyli no nie można sobie pojechać pięć dni i wtedy mieć tysiąc kilometrów, ani nie można w cztery dni zrobić tysiąc dwieście kilometrów. tysiąc kilometrów to jest taka dola na każdego kierowcę Formuły jeden, jeżeli chodzi o testowanie starszych bolidów. Będą też wspólne testy już przygotowujące do sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Każdy zespół będzie musiał przygotować taką specjalną konstrukcję z niższym znacznie dociskiem aerodynamicznym, to już na poczet sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, gdzie będą zamontowane nowe opony, mniejsze opony Pirelli i one będą testowane i ten test dla wszystkich ekip odbędzie się po Grand Prix Abu Zabi dwa tysiące dwudziestego piątego, a pamiętamy, że przecież przed sezonem dwa tysiące dwudziestego szóstego będziemy mieli trzy tury testowe. Pierwsza z nich ma się już odbyć w ogóle w styczniu, jak głosi nieoficjalna wiadomość, więc tego jeżdżenia już, tej przerwy zimowej tak naprawdę w Formule jeden nie będzie przed sezonem dwa tysiące dwudziestego szóstego. Bolidy w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym będą cięższe, a to za sprawą dodania dwóch kilogramów do ogólnej wagi kierowców. Do ogólnej wagi kierowcy dotychczas było to osiemdziesiąt kilogramów, teraz kierowca wraz z całym sprzętem, z hansem, z kaskiem i tak dalej mo-, może ważyć osiemdziesiąt dwa kilogramy. Jeżeli coś brakuje kierowcy po założeniu tego całego majdanu na siebie, wówczas no, zespół ma ki-, te kilka kilogramów rozłożyć w bolidzie, tak żeby łączna waga no, była osiemdziesiąt dwa kilogramy. Łącznie nam robi to osiemset kilogramów wagi kierowca plus bolid. Nie liczymy oczywiście paliwa, tutaj jeszcze stówka dochodzi, więc ponad dziewięćset kilogramów będą bolidy Formuły jeden ważyły w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. W niektórych rundach, to kolejna zmiana plus kolejna zapowiedź. W niektórych rundach F I A będzie mogła powołać więcej o jednego sędziego. Dotychczas mamy tak, że mamy jednego przedstawiciela kierowców, jednego sędziego lokalnego i dwóch sędziów takich no, dodatkowych, zawodowych powiedzmy, czy po prostu dwóch regularnych sędziów. Oni się zmieniają, nie jest stały skład na jedną, na daną rundę. Teraz jeszcze to grono będzie mogło zostać powiększone o jednego sędziego w no, przypadku takich bardziej skomplikowanych Grand Prix, gdzie mogą się wydarzyć różne dziwne rzeczy, gdzie możemy mieć limity torów i tak dalej, i tak dalej. Jest też zapowiedź Mohameda Ben Sulayema, że możemy mieć od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego więcej niż jednego dyrektora wyścigowego. Póki co na Grand Prix Australii ogłoszono, że tylko Rui Marquez będzie dyrektorem wyścigowym, ale w kolejnych rundach sezonu może się okazać, że będziemy mieli kilkoro czy dwoje dyrektorów wyścigowych. Tutaj to jest efekt stworzenia takiego, takiego przedszkola, akademii dla dyrektorów wyścigowych, żeby ten główny dyrektor był troszkę bardziej wspomagany przed w trakcie danej rundy, żeby miał no, szersze pole widzenia i też więcej rąk do pracy, można to tak powiedzieć. Dodatkowym, dodatkową zmianą na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty jest zakaz jazdy uszkodzonym bolidem. Taki zakaz może dyrektor wyścigu nałożyć na konkretnego kierowcę, jeżeli porusza się on autem, czy chce wrócić do alei serwisowej autem, które jest po prostu mocno uszkodzone. W ubiegłym roku mieliśmy taki przypadek Sergio Pereza, potem Red Bull dostał za to karę, że Sergio Perez jechał mocno uszkodzonym autem. Teraz dyrektor wyścigu będzie mógł powiedzieć: ty masz się zatrzymać, to już jest koniec wyścigu dla ciebie, nie wróć, wyścigu czy kwalifikacji dla ciebie, nie wrócisz po prostu do swojego garażu. To też ciekawa zmiana i jestem ciekaw, jak ona będzie egzekwowana w praktyce, czy nie będzie zmian, nie będzie kontrowersji dotyczących tego, że zespół mówił, no przecież to dało się jeszcze wyklepać, mógł chłop jeździć, a tu dyrektor wyścigu mu bana wlepił. Zobaczymy, jak, jaka będzie y, praktyka. Mamy też zmiany, jeżeli chodzi o procedurę startową. Głównie to jest y, pokłosie Grand Prix Brazylii dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy pamiętamy, że Lance Stroll utknął w żwirze na drugim okrążeniu formującym. No, nie dało rady z niego wyjechać. Kierowcy ustawili się na starcie, zapaliły się zielone światła plus żółte światła, niektórzy stali, niektórzy ruszyli. Ci, którzy ruszyli, de facto powinni dostać karę i od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego będą, będzie możliwe nakładanie na nich takich kar, ale też uproszczono komunikację, jeżeli chodzi o y, dyrekcję wyścigu, a kierowcy i zespoły, żeby tych nieporozumień, takiego zamieszania po prostu nie było. To tyle, jeżeli chodzi o bardzo skrótowe i omówienie zmian w Formule jeden na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Po więcej zapraszam na powrót Roberta kropka p l, gdzie znajdziecie właśnie taki tekst z podsumowaniem i z odnośnikami do poszczególnych tekstów na temat wprowadzanych zmian. No i co? Czekamy teraz na sezon Formuły jeden, czekamy na rozpoczęcie jazdy w Australii. Harmonogram tego wyścigu znajdziecie w opisie tego filmu. No będzie wymagająco. Eleven ogłosiło też już komentatorów na poszczególne sesje. Wiemy, że jeżeli chodzi o Formułę jeden, to będzie zawsze duet Mikołaj Sokół, Michał Gąsiorowski i praktycznie zawsze będzie to Eleven Sports jeden, tylko w przypadku wyścigu głównego F trzy ten wyścig będzie transmitowany w Eleven Sports dwa. Po szczegóły też zapraszam na powrót Roberta kropka p l, bo są dobre informacje, na przykład jeżeli chodzi o jakość nadawania.
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, kliknijcie komentarz dla zasięgu, będę bardzo wdzięczny. Dziękuję bardzo wspierającym na Buy Coffee, tu na Patronite, na YouTube i na Tipply. Subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!